Na naszej kanapie w Śniadaniach Ekspertów już Krzysztof Jurga, J B S Europe. Rozmawialiśmy już wielokrotnie, ale dziś porozmawiamy o nowej metodzie marketingowej, która powoduje, że w końcu przestajemy nabywać marketingowej wiedzy, a zaczynamy, zabieramy się za działanie. M P P M. Trudna nazwa, co to dokładnie oznacza?
Dzień dobry. M P P M to jest trudna nazwa, Marketing Prospecting Planning Method i też bardzo konkretna sprawa, to znaczy bardzo poważna, ponieważ to jest narzędzie, które służy zarówno zespołom handlowym, marketingowym, ale też właścicielom firm zamieniać plany na, w, na działanie. Czyli bierzesz sobie taki, bez względu jaki cel sprzedażowy, cel marketingowy, cel w zarządzaniu, dzielisz go na mniejsze kroki i masz zestaw działań, które po prostu podejmujesz, żeby to zrealizować. To jest metoda, która to jest antidotum na te wszystkie wyzwania typu, a może zrobimy to w now-, z nowym rokiem, albo, albo trzeba to, tym się zająć, albo no taką strategię to chcemy zaprojektować, tylko dostajesz konkretne działanie i przechodzisz poza tym paraliżem analitycznym do, do następnych kroków.
No już trochę powiedziałam na początku, ale powiedzmy raz jeszcze, dlaczego nowa metoda, nowa metodologia? Jest tego sporo i nasuwa się pytanie, po co wymyślać kolejne rozwiązanie, skoro na temat sprzedaży, na temat marketingu już tak dużo mamy materiałów, tak dużo książek jest napisanych i podcastów nagranych. Dlaczego M P P M?
No to właściwie chyba zawiera się <laughs> odpowiedź w twoim pytaniu, to znaczy, że jest tak dużo tych rzeczy i wszystkie one uczą, jak działać, znaczy co, co zrobić, ale nie dają takiego rozwo-, rozwiązania jak wdrożenie. I to jest największe wyzwanie, które spotyka tych wszystkich osób, które, które zaczynają korzystać. Prosty przykład. To znaczy, jeżeli mamy sytuację, w której y, korzystamy sobie z jakiejś metody, uczymy się, to mamy odpowiedź, co zrobić. Metoda M P P M to jest, jak to zrobić o dziesiątej trzydzieści w twojej firmie, w twoim konkretnej sytuacji, z twoim zespołem, przy twoich ograniczeniach budżetowych i przy tym wszystkim, co się dzieje na rynku. To jest dopasowane do twojego działania i dlatego to powoduje, że, że ta metoda to jest zestaw kart, które zaprojektowałem, które po prostu tak jakby stoją na straży tego, żeby to się wykonało, żeby to zrobić, żeby to zadziałać.
Tak, no bo właśnie jeżeli my tylko słuchamy i otaczamy się różnymi materiałami z wiedzy o marketingu, o sprzedaży i nie wdrażamy tego do życia, to tylko marnujemy czas tak naprawdę. Jesteśmy coraz mądrzejsi i coraz biedniejsi, <laughs> tak można powiedzieć. Natomiast powiedz, jak powstała twoja metoda i z czego ty czerpiesz wiedzę?
No to właściwie z praktyki, no bo to jest kilkaset projektów, które zrealizowaliśmy i bez względu na to, czy pracowaliśmy z firmami produkcyjnymi, czy z firmami usługowymi, czy z e-commerce, czy z firmami międzynarodowymi, to scenariusz był bardzo podobny we wszystkich tych sytuacjach. To znaczy te wszystkie firmy wiedziały, jak to zrobić, miały już jakiś know-how, były po szkoleniach albo kupowały jakieś kolejne szkolenia, ale nie miały metody na wdrożenie. Znaczy te nie potrafiły przełożyć tego, czego się nauczyły albo co kupiły, jaką wiedzę kupiły, żeby to zamieniło się w jakieś konkretne e, działanie. I e, jak zaczęliśmy pracować i tworzyć te, te metody, no to naszym celem było to, żeby no jednak rezultat naszych <laughs> szkoleń zamieniał się na realne działanie w firmie. Tak powstały właśnie karty M P P M, które no poprzez to, jak są sformułowane, potrafią nie dość, że dostarczyć wiedzy użytkownikom, to oprócz tego pilnują realizacji, realnie pilnują realizacji w każdym konkretnym miesiącu, w każdym konkretnym sprincie działania.
My prokrastynujemy i usprawiedliwiamy się wszystkim. Teraz na topie jest kryzys. Jak nie popaść w marazm i nie usprawiedliwiać swojej i swojego braku sprzedaży właśnie kryzysem?
E, tak, no kryzys, taki mamy rynek, albo to jest szereg takich różnych określeń, które, które lubimy. E, ja mam prostą sugestię, znaczy nie oglądać się na to, że jest jakiś kryzys, tylko popatrzeć w swoim biznesie na swoje liczby i odpowiedzieć na kilka pytań. Po pierwsze na pytanie, co ja mogę z tym zrobić i co mogę zrobić z tym dzisiaj, jak się do tego zabrać i wybrać konkretne działanie i to zrobić. No i to jest prosta antidotum na, na kryzys. Jeżeli mówimy o kryzysie, to bardzo często poprzez tę prokrastynację no dajemy się wyprzedzić też konkurencji, no bo kryzys to też szansa. I jeżeli mamy metodę na to, żeby zadziałać, żeby popatrzeć na swoje liczby, na swoje realia, na swoje szanse w tym wszystkim, no to jesteśmy w stanie z tego kryzysu wyjść i tego właśnie doświadczają uczestnicy gier M P P M, no bo gra i metodyka M P P M no to jest jedno, to czy gra to jest jakby symulacja tego, co się wydarza w firmach przez miesiąc, tylko zmieszczone w sześciu godzinach symulacji gry.
A dla kogo jest ta gra i jak przebiega?
No, gra jest dedykowana dla przedsiębiorców, dla specjalistów do spraw sprzedaży, do spraw marketingu, ale też dla dzieci, tak zwa-, tak zwanych właścicieli firm, czyli w przypadku sukcesji świetnie nam się to sprawdza i to było nasze zaskoczenie, że przychodzą też dzieci i one doświadczają jakby w sześć godzin tego, co nauczyłyby się pewnie w pół roku prowadząc firmę i popełniając własne błędy. To też świetne rozwiązanie dla działów H R, to znaczy bo działy H R poszukują takich rozwiązań dla siebie też, żeby lepiej rozumieć biznes, wpływ swojego działania na biznes, ale też poszukują rozwiązań na to, żeby no, wyposażyć te swoje działy, które odpowiadają za biznes, to znaczy za wzrost, za sprzedaż, w dobre narzędzia, które są w stanie przełożyć się później na, na wyniki. Więc to jest takie dedykowane narzędzie zarówno dla przedsiębiorców w formie otwartej, kiedy prowadzimy te gry, ale też dla zespołów sprzedażowych i marketingowych w korporacjach, żeby przełożyć to na wynik.
Czyli to nie jest rozwiązanie tylko dla pojedynczych osób, ale mogą przychodzić całe zespoły.
Tak, to znaczy w, jeżeli chodzi o grę otwartą, to tam dopuszczamy, że może być z jednej firmy trzech przedstawicieli, ponieważ każdy z nich gra w innym zespole i to ich uczy najwięcej. Natomiast projektujemy też te gry wtedy w takim udziale zamkniętym. Scenariusz jest wtedy dedykowany. To rozwiązanie wtedy ma taki charakter, że no najpierw projektujemy ten scenariusz, musimy zrozumieć, co się dzieje w tej firmie, jakie zmiany zaszły przed czym musimy się uchronić albo na co przygotować. Na, to podsta- na tej podstawie powstaje ten konkretny scenariusz i z tego scenariusza później ci gracze czerpią, no bo rozwiązując problemy innej firmy, super się rozwiązuje <laughs> problemy innej firmy, najlepiej się rozwiązuje problemy cudzej firmy, nie własnej, ale z tego są w stanie czerpać i przenieść te doświadczenia i wnioski. Doświadczenia przede wszystkim, bo gra pozwala doświadczyć od razu w czasie rzeczywistym e, tych swoich decyzji, czasami błędów, czasami sukcesów i później łatwo przekuć to na realia.
A czy koniec roku to jest dobry moment, żeby wziąć udział w grze? W końcu jest wigilia, firmowe wigilie, prezenty. Czy to jest dobry czas?
No ja uważam, że akurat grudzień to w ogóle jest najlepszy czas na tego typu działania. To dlatego, że tak, po pierwsze można wyprzedzić konkurencję, która śpi, która właśnie jest zajęta tym, że będzie robić prezenty i uznaje, że, że właściwie nic się, <laughs> że się nic nie dzieje, więc to jest dobry moment.
Je karpia. <laughs>
To jest dobry moment też dlatego, że mamy lepszą dostępność czasami. Czasami mamy po prostu ludzi, którzy mają trochę mniej pracy naszych i też mogą się poświęcić temu, żeby grze w przypadku takiej gry na przykład zamkniętej. Natomiast to, co uważam przede wszystkim, no to są liczby, które mówią też o tym, że między osiem do dwanaście procent całego przychodu rocznego tracimy, jeżeli my grudzień odpuszczamy, po prostu nie, nie, nie robimy nic, nie doskonalimy się, nie wprowadzamy żadnych nowych metod, nie sprzedajemy. Tym samym tak, no, uważam, że jak najbardziej ten koniec roku jest dobrym momentem na to, żeby zadziałać.
W takim razie bierzemy byka za rogi. Kiedy najbliższa gra?
Najbliższa gra w Katowicach, no bo tu jest, my dzisiaj jesteśmy w pięknym studiu na siedemnastym piętrze, widzimy te Katowice w tle. W Katowicach gramy dwudziestego ósmego listopada od godziny dziewiątej do piętnastej. Są jeszcze dostępne miejsca. Już mamy zapisanych świetnych przedsiębiorców. To gra jakby to jest też super szansa na networking. Nawet policzyliśmy, że trzydzieści siedem procent uczestników tej gry no, robi ze sobą później biznes. <laughs> To jest tak, te emocje, to działanie, ta presja czasu, pieniędzy, to wszystkie, czym dysponują, powoduje, że, że te relacje się zawężają i to też prowadzi do tego, że no, robią ze sobą biznes.
To muszę potwierdzić, bo byłam uczestnik-, uczy-, uczestniczyłam w grze, byłam uczestnikiem, no i zrobiłam kilka biznesów z uczestnikami, także to nie jest gołosłowne.
Proszę bardzo. Pyk, no, procenty rosną, nie wiem, czy ci wliczyłem to jest.
Tak. <laughs> A być może nie, bo nie wiem, czy się pochwaliłam, także jeszcze są ci ukryci.
<laughs> No.
A na zakończenie zapytam, jakie plany, czy jakieś nowe gry, co w przyszłości?
E, tak, no i już jest zaplanowana, zaprojektowana gra M P P M Sprint dwa. To znaczy to jest dla wszystkich tych, którzy wzięli udział w grze M P P M Sprint jeden. E, to jest następny poziom, to jest ten moment, w którym można już przejść znowu od tej takiej wiedzy przygotowania do praktyki, do konkretnych rozwiązań systemowych, trochę inaczej wygląda. Jest gra M P P M A I od pierwszego, od zera tak naprawdę do pierwszego w A I agenta. To też jest rozwiązanie w oparciu o karty, nieco w innej formule, ale które prowadzą osoby, które nie mają zupełnie doświadczenia z projektowaniem agentów A I, do tego, żeby sobie go zaprojektować, zrobić i wdrożyć. I gra M P P M W komunikacja to do zarządzania zespołami, to jest świetne rozwiązanie z kolei takie dedykujące kompetencje miękkie do zespołów w oparciu o diska. No i ostatnie, które mamy przygotowane, to jest M P P M certyfikacja, to znaczy to jest dedykowane dla trenerów. Już mamy zapytania z firm szkoleniowych, które po prostu jakby chcą, chcą grę jako narzędzie wprowadzić do swoich usług. Tu będziemy certyfikować po prostu konsultantów i trenerów, którzy, te, którzy tę grę będą prowadzić.
No to życzę w takim razie powodzenia we wdrażaniu nowych produktów, no a Państwa zapraszam do i polecam przy okazji, bo y, tak jak wspominałam, byłam, y, grę M P P M odbyłam, no i rozwijamy nasz marketing.
Dzięki.
Bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia.
Dzięki wielkie.
Dziękuję Państwu za uwagę.